Pętla do while. Jak jest zbudowana pętla do while? Pętla do while zaczynamy od słówka do, czyli od słówka rób. Następnie mamy listę instrukcji. Jeżeli oczywiście jest więcej niż jedna linijka instrukcji, to umieszczamy te instrukcje w klamerkach. No i dopiero później mamy słówko while i warunek, który należy sprawdzić. Czyli w naszej pętli można powiedzieć, że pętla najpierw robi, później myśli, tak, czy ona coś wykonuje i dopiero później jest sprawdzany warunek. Jeżeli warunek jest spełniony, to pętla jest wykonywana kolejny raz, a jeżeli warunek jest niespełniony, to wtedy pętla nie jest wykonywana kolejny raz. No i mamy przykład drugi. Napisz program zliczający znaki wprowadzane z klawiatury aż do wprowadzenia kropki. Wprowadzenie kropki kończy zliczanie. Wyprowadź na ekran odpowiedni komunikat i liczbę wprowadzonych znaków łącznie z kropką. Dane. Dowolny znak, znak, wynik, liczba całkowita, liczba znaków określająca czy oznaczająca liczbę znaków wprowadzonych z klawiatury. No i tutaj jest ten zapis taki, że liczba znaków plus plus, czyli odpowiednik naszej instrukcji liczba znaków równa się liczba znaków plus 1. No i mamy nasz przykład. Ja ten przykład już mam przepisany, więc sobie go wkleję do kompilatora. No to na starcie mamy zdeklarowaną zmienną o nazwie znak, która jest typu char i to jest właśnie typ znakowy. No i mamy zdeklarowaną liczbę znaków, czyli nasz taki licznik, który będzie te znaki zliczać jako typ całkowity, czyli integer. No i na starcie go sobie zerujemy. No i mamy naszą pętlę do while, czyli rób, wyświetl komunikat na ekranie wprowadź znak, przypisujemy to, co wprowadził użytkownik z klawiatury do zmiennej znak i nasz licznik zostaje w tym momencie zwiększony o 1. A warunkiem pętli jest wykonywać tą pętlę do momentu, kiedy użytkownik wprowadzi kropkę, czyli dopóki znak jest różny od znaku kropki, to nasza pętla będzie wykonywana. Gdy już pętla przestanie być wykonywana, wyświetlony jest komunikat na ekranie: liczba wprowadzonych znaków to liczba znaków, tak, ta, którą tam licznik nasz zliczył, no i return 0. Uruchamiamy program. No i mamy wprowadź znak. No i to może być dowolna cyfra, może to być dowolny znak, nie ma znaczenia. W momencie, kiedy wprowadzamy kropkę, to nasz licznik jest widoczny w komunikacie. Liczba wprowadzonych znaków to 4. Dobrze, zmodyfikujmy sobie nasz program w taki sposób, aby nie zliczał kropki. Tak, czyli nasza kropka kończy działanie programu i nie powinna być doliczona do znaków. No to sprawa też jakoś mega trudna nie jest. Skoro nasz program zlicza wszystkie znaki, łącznie z kropką, to jedyną rzeczą, którą musimy poprawić, to jest dopisać tutaj -1. No i w tym momencie, nawet jeżeli uruchomimy program i od razu wprowadzimy znaczek kropki, no to program kończy swoje działanie, a liczba wprowadzonych znaków to 0. Dobrze, przejdźmy do kolejnego zadania. Napisz specyfikację zadania i program, który będzie obliczał różnicę dwóch liczb całkowitych, odjemna i odjemnik, wprowadzanych z klawiatury, dopóki wynik odejmowania różnica będzie dodatni. Wynik niedodatni kończy obliczenia. Zliczaj wykonane działania odejmowania, których wynik jest dodatni i wyprowadź ich liczbę na ekran. No, program też już mam wpisany, żeby nie tracić czasu na filmie, więc sobie go tutaj wklejam. Więc musimy zdeklarować następujące zmienne. Mamy zadeklarowane zmienne typu integer, czyli to, co mamy podane, naszą odjemną i nasz odjemnik wprowadzany z klawiatury. Poza tym mamy różnicę, którą będziemy obliczać i zmienną licznik, która będzie nam zliczać działania. Mamy pętlę do, w której będziemy wykonywać te nasze obliczenia. Przed pętlą jeszcze zerujemy sobie licznik. No i mamy wyświetlony komunikat na ekranie. Wprowadź odjemną, użytkownik go wprowadza, przypisujemy go do zmiennej odjemna. Mamy komunikat wprowadź odjemnik, użytkownik go wprowadza i przypisujemy go do zmiennej odjemnik. Następnie nasza różnica jest obliczana, czyli jest to odjemna minus odjemnik. No i wyświetlony jest komunikat na ekranie, ile ta różnica wynosi. Teraz w momencie, kiedy nasza różnica jest większa od zera, tak, czyli jeżeli różnica jest większa od zera, to nasz licznik ma się zwiększyć o 1. I tutaj się kończy nasza pętelka.
A nasz warunkiem kontynuowania pętli jest fakt, że różnica jest większa od zera, czyli do momentu, kiedy nasza różnica jest większa od zera, no to pętla będzie powtarzana. No i jeżeli się okaże, że różnica tych dwóch liczb jest poniżej zera, to wyświetlony zostaje komunikat, ile było działań dodatnich w naszym programie. Uruchamiamy program, no i wprowadzamy odjemną 6, odjemnik na przykład 3, no mamy różnica wynosi 3. Wprowadzamy odjemną na przykład 6, odjemnik 9, różnica wynosi minus 3. Liczba wykonanych działań, w których wynik był dodatni, to 1. Tak, czyli nasz program działa prawidłowo. Kolejnego zadania, zadanie trzecie. Napisz program obliczający wyświetlający na ekranie iloraz dwóch liczb całkowitych, dzielna dzielnik, wprowadzanych z klawiatury, aż do wprowadzenia dzielnika równego 0. Ponieważ nie da się obliczyć ilorazu dla dzielnika równego 0, program powinien wyświetlić odpowiedni komunikat. Zapisz program w pliku pod nazwą iloraz. No to idziemy sobie do kompilatora. Usuwam tutaj resztki programu. No i mamy nasze zmienne, czyli będziemy mieli jakiś tam dzielnik, będziemy mieli jakąś tam dzielną, no i będziemy chcieli obliczyć iloraz. Więc powiedzmy, że będziemy mieli zmienną typu float i tym naszym floatem będzie dzielna, dzielnik oraz iloraz. Tak? I oczywiście skorzystamy z pętli do while, czyli mamy do i w naszej pętli, ją tutaj zamkniemy, w naszej pętli wyświetlimy komunikat z pytaniem o dzielnik, czyli wprowadź dzielną. Użytkownik wprowadzi jakąś tam dzielną. To, co wprowadzi, zostanie przypisane do zmiennej dzielna. Tutaj miał być średnik. Następnie skopiujemy sobie ten nasz komunikat. Tak, bo będziemy mieli za chwilę podobny, czyli wprowadź dzielnik.
I przypisujemy tą zmienną do naszego dzielnika. No i nasz program miał działać, dopóki dzielnik nie będzie równy 0, więc musimy to sprawdzić. Skorzystamy z funkcji if warunkowej, czyli if dzielnik jest różny od 0. Dopóki nasz dzielnik jest różny od 0, to wprowadzamy klamerki, to nasz iloraz jest równy dzielna przez dzielnik i wyświetlamy komunikat, czyli cout iloraz wynosi i wynosi tyle, ile wyliczył w poprzednim działaniu. Tak, i kończymy endline'em. Co jeżeli ten nasz dzielnik okazałby się mniejszy od zera, no to oczywiście ma się pojawić odpowiedni komunikat else. No i tutaj mamy komendę cout. Nie wolno dzielić przez 0. Dobrze, 0. Tak, wpiszmy 0. I gotowe. No i nasza pętla dokąd ma działać? No nasza pętla będzie działać do momentu, czyli while, gdy nasz dzielnik jest różny od zera, czyli dokładnie ten sam warunek, który mieliśmy w naszym ifie, średnik. No i to jest nasz cały program. Uruchamiamy. Wprowadź dzielną, na przykład 23, wprowadź dzielnik 12, policzyło ładnie, wprowadź dzielną na przykład 12, wprowadź dzielnik 0, no i mamy nie wolno dzielić przez 0. Nasz program zakończył swoje działanie. Kolejne zadanie, zadanie czwarte. Napisz program obliczający i wyświetlający na ekranie objętość sześcianu o boku bok, aż do wprowadzenia niedodatnej wartości zmiennej bok. Zapisz program w pliku pod nazwą objętość sześcianu. No to usuwamy znowu to, co nam jest niepotrzebne. No i nasz program miał liczyć objętość, tak? Czyli potrzebujemy tutaj dwie zmienne, czyli znowu będziemy mieli zmienne typu float i niech jest to bok, i niech jest to objętość. Tak, no i znowu mamy pętlę do.
A może tak, było to bardziej czytelne. No i co nasz program ma robić? No ma zapytać użytkownika o długość boku, czyli mamy cout, wprowadź długość boku sześcianu. Jak użytkownik nam wprowadzi jakąś tam długość boku, to co nam wprowadzi, przypiszemy sobie do zmiennej bok. No i ten program ma działać do momentu, kiedy ta długość jest oczywiście większa od zera, więc mamy if nasza zmienna bok jest większa od zera, klamerki, to nasza objętość, tak, będzie równa bok razy bok razy bok, tak, czyli innymi słowy bok do potęgi trzeciej. No i wyświetlimy komunikat cout objętość sześcianu wynosi tyle, ile to zostało obliczone w naszej objętości, czyli wynosi objętość i endline. Tak, i jeżeli oczywiście bok jest większy od zera, no to zostaje wykonane działanie. Gdyby się okazało, że bok nie jest większy od zera, to mamy else i pojawi się komunikat cout długość boku sześcianu musi być liczbą dodatnią. Tak, i średnik na końcu. No i nasza pętelka będzie działać do momentu,
Jestem.
kiedy bok jest większy od zera. No i to jest nasz cały programik. Jeszcze tutaj nam zabrakło return 0. I tutaj jeszcze średnika. Patrzę szybko, czy wszystko jest w miarę ok. Odpalamy program. No i mamy długość boku sześcianu 12. To nam policzyło minus 12. Długość boku musi być liczbą dodatnią. Tak, więc tak jak widzimy, nasz program działa prawidłowo.
Napisz specyfikację zadania i program zliczający ilość liczb podzielnych przez 3 pośród liczb całkowitych wprowadzanych z klawiatury. W przypadku wprowadzenia zera program ma zakończyć działanie. Zapisz program w pliku pod nazwą. No to teraz mamy kolejny program do napisania, więc znowu sobie usuniemy to, co nam jest niepotrzebne. <clears throat> No i teraz co będziemy mieli? No będziemy mieli podaną zgodnie z naszym zadaniem jakieś liczby wpisywane z klawiatury. Następnie program ma sobie sprawdzić, które z tych liczb wpisanych są podzielne przez 3. Ma je zliczyć i na końcu, jeżeli użytkownik wpisze 0, to ma się pojawić informacja o tym, że liczb podzielnych przez 3 było tyle i tyle. Więc co mamy dane? Mamy dane liczby wpisywane przez użytkownika, tak? Natomiast co chcemy znaleźć? No chcemy znaleźć liczbę czy ilość liczb wpisanych przez użytkownika, które były podzielne przez 3. No to mamy. Idziemy do naszej funkcji int main. No i będziemy mieli zmienna typu integer ile liczb. Tak, będziemy mieli jakąś zmienną liczba, czyli tą, którą będzie wpisywać użytkownik. No i będziemy potrzebowali jakąś zmienną pomocniczą, która będzie nam sprawdzała, czy te liczby są podzielne, czy nie. Nazwijmy ją sobie reszta. Naszą zmienną ile liczb sobie wyzerujemy, tak, bo na starcie mamy 0. No i mamy naszą pętlę do, klamerka, no i mamy, wyświetlamy komunikat cout, wprowadź liczbę. Użytkownik nam wprowadzi jakąś tam liczbę, tą wprowadzoną liczbę przypiszemy sobie do naszej zmiennej liczba. Następnie sobie będziemy liczyć resztę z dzielenia, czyli nasza zmienna reszta będzie równa naszej liczbie. Właściwie będzie równa reszcie dzielenia naszej liczby przez 3 i do tego właśnie użyjemy procenta. No i program miał działać tak długo, dopóki użytkownik nie wpisywał zera, więc mamy funkcję warunkową if, która sprawdzi, czy reszta z naszego dzielenia jest równa 0 i jednocześnie Musi być spełniony drugi warunek, czyli nasza liczba, którą wpisuje użytkownik, ma być różna od zera. Jeżeli te dwa warunki są spełnione, to nasz licznik, czyli nasz licznik o nazwie ile liczb, ma się zwiększyć o 1. Tak, jeżeli liczba jest podzielna, czyli nie ma reszty i liczba, którą wpisał użytkownik, jest różna od zera, to nasz licznik się ma zwiększyć o 1. I warunek działania naszej pętli while to jest taki, że pętla zostanie powtórzona, będzie powtarzana do momentu, kiedy liczba, tak, ta wpisywana przez użytkownika, będzie różna od zera. No i na końcu chcemy mieć wypisany komunikat cout wprowadzono ile liczb, czyli nasz licznik podzielnych przez 3. Tu może dopiszmy liczb podzielnych przez 3. No i średnik, return 0. Uruchamiamy nasz program, tylko patrzę, tu jeszcze zapomniałem średnika wpisać. Uruchamiamy nasz program. Wprowadź liczbę 2, wprowadź liczbę 6, wprowadź liczbę 9, 15, 156. No i wprowadź liczbę 0. No i mamy wprowadzono 4 liczb podzielnych przez 3. No i jak widzimy, nasz prosty program też działa. No i ostatnie zadanie. Masz n złotych na kupienie upominków dla znajomych. Upominki możesz kupować, dopóki starczy Ci pieniędzy. <clears throat> Ceny upominków wprowadzaj z klawiatury. Nie możesz przekroczyć kwoty n złotych ani wydać mniej. Jeśli cena ostatniego upominku przekroczy kwotę n, musisz kupić coś tańszego. Program kończy się, gdy wydasz dokładnie n złotych. Napisz odpowiedni program i zapisz go pod nazwą upominki. <clears throat> Usuwamy to, co nam jest niepotrzebne. No i będziemy mieli teraz dwie zmienne. Jedną nazwiemy sobie n, drugą cena i obie będą typu float. Czyli mamy float, mamy jakąś tam zmienną typu n i zmienną cena. No i chcemy wiedzieć, ile chcemy przeznaczyć na zakupy, więc pytamy użytkownika o tą kwotę, czyli cout podaj wartość kwoty na zakup upominków. Użytkownik nam tam wpisze jakąś wartość z klawiatury. Tą wartość przypiszemy naszej zmiennej n. No i teraz mamy pętlę while, czyli mamy while, dopóki nasze n jest różne od zera, to chcemy znać cenę upominku, czyli cout wprowadź cenę. Następnie przypisujemy wprowadzoną wartość do zmiennej cena i odejmujemy sobie od wartości, tak? Czyli nasze n w każdym kroku pętli będzie przyjmować wartość n minus cena. No i wyświetlimy sobie jeszcze komunikat cout kwota wynosi, ta nasza kwota wynosi wartość tego naszego nowego n. I dodamy jeszcze endline'a. Tak, i teraz nasz program ma działać do momentu, kiedy dojdziemy do zera, więc musimy tutaj umieścić warunek, czyli mamy if, póki n jest mniejsze od zera, to klamerki, to nasze n równa się n plus cena i mamy wyświetlić komunikat cout podaj niższą cenę.
I sobie endline'a. No i to co? Tą nową cenę, którą poda użytkownik, znowu sobie przypisujemy do zmiennej cena. No i nasze n równa się n minus ta nowa cena. No i mamy jeszcze jeden komunikat cout kwota wynosi, no i wynosi nasze n endline. Mamy klamerki pozamykane, jedna i druga. No i na koniec wyrzucamy jeszcze komunikat cout koniec zakupów, wydano całą kwotę. Kropka. I na końcu średnik. No i uruchamiamy nasz program, czyli odpalamy run. Już sobie przewinę, tak żebyście widzieli. Podaj wartość kwoty na zakup, no na przykład 25 zł. Wprowadź cenę, no i sobie wprowadzamy 6. Wprowadziliśmy 6, zostało nam 19. 9, zostało nam 10. No i teraz na przykład wpisaliśmy 11, no niestety jesteśmy na minusie, tak, nasze if zadziałało, bo sprawdziło, że ta nasza kwota spadła poniżej zera, więc chce uzyskać nową cenę. No to podajemy niższą cenę 8. No to mamy kwota wynosi 2 i wprowadź cenę 2. O, jesteśmy na 0. Koniec zakupów, wydano całą kwotę. Tutaj sobie jeszcze w jednym miejscu zmienimy. Usuniemy tego endline'a, bo tam nam się przesunęły linijki. I odpalimy jeszcze raz. Zobaczymy, czy teraz już wszystko fajnie będzie się wyświetlało. Czyli mamy podaj wartość kwoty, na przykład 12 zł. Wprowadź cenę 13. Czyli zeszliśmy poniżej zera, tak? Czyli jesteśmy w tym miejscu. Jak zeszliśmy poniżej zera, program sobie wyliczył, ile poniżej zera jesteśmy, ustawił na nowo właściwą wartość naszego n, no i każe podać nową cenę. Tak, i tutaj mamy kwota wynosi 4, jeszcze 4. Jak dojdziemy do zera, to nam działa. Tu jeszcze w sumie można spację usunąć, bo też nam się tu nieładnie wyświetliło. No i teraz już program w miarę fajnie się w tej naszej konsoli wyświetla i liczy.